Witajcie kochani. W poprzednim filmiku opowiadałem o połączeniach energetycznych oraz aurze człowieka. Dzisiaj uzupełnię ten filmik, opowiadając o tym, jakie barwy możecie dostrzec podczas takich analiz połączeń i co mniej więcej one oznaczają. Okay? Także słuchajcie. Kolor czerwony w połączeniach energetycznych może oznaczać aspekty seksualne, fascynację, pociąg fizyczny. Kolor pomarańczowy oznacza bardziej atrakcję intelektualną, takie zwracanie uwagi na charakter, to, że czyjś charakter się podoba dla drugiej osoby, a także kwestie związane z przyjaźnią. Kolor żółty oznacza agresję lub rywalizację. Takie połączenia energetyczne możecie często zobaczyć wśród współpracowników, członków rodziny, z którymi, nie wiem, rywalizujemy o względy czy coś. Kolor zielony oznacza zaangażowanie, troskę, otwartość i akceptację. Więc to jest bardzo dobry kolor. Jeżeli taki zobaczycie, to naprawdę dobrze już świadczy. Kolor niebieski. Kolor niebieski oznacza plany życiowe, partnerstwo, współpracę. Więc jeżeli w połączeniach energetycznych w stosunku do partnera zobaczymy ten kolor, to też bardzo dobrze świadczy. To oznacza, że partner nas akceptuje jako swojego partnera, ma w związku z nami takie pozytywne, konkretne plany życiowe i właśnie to współpracę, jeżeli chodzi o tworzenie domu, rodziny. Kolor fioletowy oznacza aspekty duchowe i kwestie związane z marzeniami, więc jeżeli z partnerem czy przyjacielem, znajomym, z kimkolwiek pojawia się w trakcie takiego połączenia kolor fioletowy, może to oznaczać to, że na przykład ktoś sprawuje funkcję naszego przewodnika duchowego albo osoby, która wspiera nasze aspekty duchowe. Może też być to związane z synchronizacją dusz, ponieważ dusze ludzi, którzy są na tym samym mniej więcej, nazwijmy to, poziomie, chociaż nie lubię do końca tego słowa, które synchronizowane są, które rezonują ze sobą, często wytwarzają właśnie takie połączenie. Kolory brązu, tak jak wcześniej powiedziałem, oznaczają kwestie dobrobytu, finanse i takie typowo elementy związane ze światem materialnym, więc tutaj zaraz jeszcze powiem, jak rozróżnić, czy dana barwa ma aspekt pozytywny czy negatywny. Kolor czarny to jest raczej świadczy o strachu, uzależnieniu, takich ciężkich aspektach, ciężkich energiach. Kolor szary to jest iluzja kłamstwa, też zdrady. Kolor złoty jest to kolor nadziei i wiary, jeżeli chodzi o połączenia energetyczne. Srebrny oznacza przywiązanie. Moi drodzy, kwestia związana z kolorami też, które możemy dostrzec podczas analizy połączeń energetycznych, jest Nie należy do rzeczy najprostszych, ponieważ tutaj to też nasycenie tego koloru, czy on jest jaskrawy, czy jest ciemny, czy jest czysty, na przykład czysta czerwień, czy to jest taka ciemna czerwień, czy jasna, taka jasnokrwista czerwień, ponieważ kolor czerwony, kolor różowy też oznacza miłość, teraz powiem. Jeżeli na przykład kolor czerwony jest taki wpadający prawie w brąz, jest brudny, ciężki, oznacza to takie mało przyjemne aspekty związane z tą seksualnością, oznacza wręcz uzależnienie seksualne, taki zbyt silny pociąg fizyczny może oznaczać różnego rodzaju zboczenia tak naprawdę kierowane w takim połączeniu energetycznym, czyli jeżeli z partnera do nas wychodzi takie połączenie z taką brudną czerwienią, może to oznaczać, że dana osoba myśli o nas, jej system funkcjonuje w stosunku do nas nieczysto, czyli ta osoba nas pożąda, ale w taki dosyć brudny sposób, ok? Tak samo jeżeli ten kolor żółty, jeżeli to jest jaśniutki żółty, to jest taka zdrowa rywalizacja. Jeżeli jest taki mocno żółty, prawie wpadający w pomarańczowy, oznacza to już taką typową wrogość, agresję i ta wtedy rywalizacja staje się już niezdrowa. Tak samo jeżeli mamy kolor zielony, jeżeli on jest taki delikatny, ładny zieleń, jak przybierają to liście, wtedy mówimy właśnie o tej formie troski, akceptacji, przyjaźni nawet, tak? Ale jeżeli to jest brudna zieleń, to jest na przykład ta troska zbyt intensywna, taka przytłaczająca. Tak samo tyczy się to wszystkich kolorów. Jeżeli one są łagodne, przyjemne, lekkie, wtedy ma to ten pozytywny oddźwięk. Jeżeli będą one ciężkie, brudne wręcz, to niestety ich znaczenie może być zgoła inne. Tak samo słuchajcie, co innego jest sprawdzanie tych barw w połączeniach energetycznych, ponieważ one wtedy będą miały takie aspekty. A w przypadku określania tych barw w strukturach aurycznych człowieka, te kolory też będą miały już zupełnie inne znaczenie. I tutaj taki jeszcze smaczek, jeżeli chodzi o połączenia energetyczne, w ogóle o postrzeganie energii, czy wyczuwanie energii, jasnowidzenie czy jasnoczucie. Moi drodzy, jak to poprawnie wytrenować u siebie? Słuchajcie, tak naprawdę każdy z Was ma zdolności. Każdy z Was ma zdolności postrzegania czy wyczuwania energii, zwłaszcza wyczuwania, ponieważ nasze pole serca, ta empatia zawsze jest tak ukierunkowana. Słuchajcie, jeżeli kiedykolwiek choć raz zdarzyło Wam się wypowiedzieć, powiedzmy, za przyjaciela czy członka, myślę, tak jakby dokończyć jego zdanie, czy wyczuć, że pomimo tego, że danej osoby nie widzieliście, wyczuć, że ta osoba ma zły humor dzisiaj albo coś jest u niej nie tak, to wiedzcie, że to są już naprawdę bardzo podstawowe elementy, które świadczą o tym, że macie zdolności czucia energetycznego.
I tutaj jak to wytrenować? Moi drodzy, kwestie związane z kolorami to jest jedna sprawa. I to wcale nie wasze oczy muszą widzieć te kolory, kiedy patrzycie na drugą osobę. To w waszej świadomości te barwy muszą zaistnieć. I osoby jasnowidzące właśnie mają te postrzeganie bardziej w barwach. I to też nie bezpośrednio związane to z zmysłem wzroku. To w waszym umyśle, wasza percepcja, patrząc na to, pokazując to, co widzicie, to wasza percepcja nakłada na to pewien filtr, wasz własny filtr percepcyjny. Czyli to, co widzicie, odbiera się w formie energetycznej i wasz umysł, wasza energetyka, to wszystko razem zaczyna analizować cały ten obraz i nadaje te elementy, nakładki tego, co w waszej świadomości istnieje, jaka wiedza. Więc to po prostu wystarczy wytrenować. To jest jakbyście mieli określić, powiedzmy, jeżeli patrzycie na daną osobę, bądź sprawdzacie ją energetycznie w sposób ten odczuwania, jeżeli wyczujecie, powiedzmy, rozstrój żołądka, najprostsza kwestia. I jeżeli podejdziecie do takiej osoby, sprawdzacie, wiecie, że ona ma rozstrój żołądka, postarajcie się przydzielić do tego jakąś emocję związaną z tym, jakieś odczucie, czy to w formie zapachu, czy to smaku, czy to węchu, czy to nawet na zasadzie słuchu, pisków. Niektórzy wyłapują energię na zasadzie słyszenia pisków różnej częstotliwości. Na podstawie tego potrafią określić, czy ktoś jest zdrowy, chory, jakkolwiek. I to też ma bardzo taki logiczny aspekt, ponieważ każdy organ w naszym ciele, chociaż my ogólnie mamy swoją własną wibrację, to na dodatek każdy organ w naszym ciele cząstkowo ma swoją własną wibrację. Serce wibruje na innej częstotliwości, wątroba na innej, trzustka na innej, płuca na innej, więc można wychwycić tą wibrację poprzez właśnie słuch, nawet poprzez wyczuwanie wibracji, tak jak to mają osoby, które mają jasnoczucie. I to wszystko jest kwestią wyćwiczenia, dlatego nie bójcie się trenować. Jeżeli nawet macie znajomego i widzicie, że coś on nie do końca w porządku się czuje, usiądźcie obok niego, spytajcie się, co mu jest, czy chce z wami o tym zresztą pogadać i spytajcie się, czy możecie po prostu przysunąć ręką nad jego ciałem. Jeżeli choruje jakoś fizycznie, to spytajcie się, czy możecie. Jeżeli wam udzieli takiej zgody, to droga wolna. Po prostu postarajcie się wyczuć, co czujecie, mając świadomość, że dana osoba na przykład, nie wiem, ma problem z wątrobą, tak? Więc Sprawdźcie, co czujecie od tej osoby, jakie aspekty, czy to w formie nawet wibracyjnej, czy to w formie, tak jak działają magnesy, przyciąga, odpycha, buzuje. Sprawdzajcie. Tak się ćwiczy swój własny kod percepcyjny. Tak samo jeżeli chodzi o barwy. Jeżeli dla mnie, dlatego tu słuchajcie, to jest bardzo ważne. To te informacje odnośnie kolorów, które dla Was podałem, są bardzo ogólnikowe, ponieważ to jest mój kod percepcyjny, to co dla mnie dane barwy oznaczają. Więc jeżeli chcecie, może to dla Was działać, a możecie widzieć od goła inne barwy, bądź te barwy mogą mieć troszeczkę inne znaczenie. Dlatego moim zdaniem najlepiej, jeżeli usiądziecie sobie na kartce, spiszecie te kilka, kilkanaście podstawowych kolorów i sami zastanowicie się, co dany kolor dla Was oznacza. I napiszcie obok. I wtedy trenujcie to, sprawdzajcie te połączenia energetyczne, tworząc swój własny kod percepcyjny. Ponieważ każdy z nas jest unikatowy. Dla mnie kolor czerwony jest bardzo pozytywnym kolorem, aczkolwiek z doświadczenia wiem, że zahacza on właśnie o te aspekty seksualne. Tak samo jeżeli dla kogoś czarny. Ktoś może nie lubić czarnego i ten kolor zawsze będzie oznaczał te niskie energie, demoniczne, brudne, niebezpieczne. Zawsze będzie to oznaczało jakieś formy zagrożenia. Z kolei ja na przykład lubię czarny kolor i ten kolor mnie w pewien sposób wycisza i uspokaja. Więc mówię, to jest bardzo ważne, żeby jeżeli chodzi o barwy, które postrzegacie albo chcecie zobaczyć i próbujecie wyćwiczyć sobie ten system, muszą to być wasze własne interpretacje kolorów. To jest najważniejsze chyba. Więc tak, jeżeli chodzi o trening wyczuwania energetycznego czy jasnowidzenia związanego z postrzeganiem aury, postrzeganiem struktur energetycznych, to jest wszystko tak naprawdę kwestią czasu. Każdy z Was ma te zdolności, tylko pamiętajcie, układajcie swoje własne kody percepcyjne. To jest jak aktualizacja oprogramowania. Macie wszelkie narzędzia do tego, aby wyczuwać energię, tylko nie macie pewnych elementów, które do tego służą. Więc wystarczy sobie nadać te elementy. I nadawaniem tych elementów jest po prostu trening. Tak samo jak jazda na rowerze, moi drodzy. Jeżeli raz poczuliście to, to nigdy się tego nie zapomina. Można tylko to rozwijać coraz bardziej. Więc bardzo dobrym ćwiczeniem jest po prostu korzystanie z tego, co macie. Macie kontakt z innymi ludźmi, nie bójcie się, pytajcie, sprawdzajcie. Słuchajcie, sama teoria to jest tylko mało przydatna wiedza, jeżeli tak naprawdę jej nie zaczniecie wdrażać w życie. Teoria to jest tylko teoria. I najlepszym elementem do uczenia się czegokolwiek zawsze jest praktyka. Więc moim zdaniem, jeżeli tylko macie możliwość, słuchajcie, najfajniejsza rzecz i całkiem przyjemna zabawa tak naprawdę. Usiądźcie sobie w parku, obserwujcie ludzi.
Zastanówcie się, co czujecie patrząc na tych ludzi. Czy są szczęśliwi, czy są smutni, czy dana osoba, jak patrzysz powiedzmy na idącego mężczyznę po chodniku, zastanów się, czy on ma partnerkę, a może nie. Czy jest zdrowy? Tak lub nie. Czy ma pracę? Tak lub nie. Słuchajcie, to są bardzo proste ćwiczenia i wtedy zaczepcie się takiego człowieka i powiedzcie, przepraszam, ale robię mały sobie eksperyment, ćwiczę swoją intuicję. Proszę mi powiedzieć, czy ma pan partnerkę? I facet wam odpowie, czy jest pan zdrowy ogólnie, czy wie pan coś na temat swojego zdrowia? No, też uzyskacie odpowiedź. Czy ma pracę, czy nie? I takie odpowiedzi sprawiają, że wasz system koduje informacje, które są prawdziwe. Jeżeli wy czuliście, że facet ma pracę, a facet dla was mówi, nie, sorry, ale naprawdę straciłem pracę, to już wiecie, że to odczucie oznacza nie potwierdzenie, tylko zaprzeczenie. I w ten sposób budujecie sobie taką bazę informacji, na podstawie której wasz kod percepcyjny będzie działał. To jest najlepsza, najfajniejsza i bardzo zabawna też metoda. Kwestia jest tylko zaufania dla swoich odczuć i nawet jeżeli parę razy źle odbierzecie czyjąś emocję, źle odbierzecie to, co czujecie, to nie bójcie się, to nie jest błąd, to nie jest problem. To oznacza, że to, co czujecie, po prostu oznacza aspekt odwrotny, bądź trochę inny. Naprawdę na tej zasadzie buduje się właśnie tak wiele. Tak samo odnośnie kart tarota na przykład. Zobaczcie, jak wiele osób ma swoje własne interpretacje kart. Dlaczego te wszystkie karty, chociaż tak naprawdę każdy tarot jest do siebie, jest identyczny, każdy ma swoje arkana, mniejsze, większe i tak dalej, to wszystko. Dlaczego jest tak wiele interpretacji? Ponieważ to są tylko narzędzia. A to, kto je interpretuje, jest najważniejsze. Bo jeżeli dla mnie, nie wiem, powiedzmy ósemka buław będzie oznaczała walkę, a dla kogoś będzie to oznaczało realizację. I ta osoba, kładąc karty, po prostu jeżeli zobaczy aspekt realizacji u klienta, to będzie ta karta wychodziła. To nie jest przypadek, że tą kartę się wyciąga. Wyciąga się tą kartę, która dla nas na dany kod percepcyjny ma oznaczać coś, co w rzeczywistości u danego człowieka istnieje. Więc moi drodzy, trenujcie, nie bójcie się. To jest naprawdę też fajna zabawa. Wyjść z domu, wejść do ludzi i po prostu pytać. Najlepsze, to jest najlepsze, co możecie tak naprawdę dla siebie zrobić, jeżeli chcecie ćwiczyć. Tak samo bioenergoterapeutyka. Osoby, które chodzą na kursy, zwykle ten kurs odbywa się teoretycznie, praktyki jest bardzo mało i później te osoby po skończonych kursach ruszają w świat, zaczynają pracować nad ludźmi i tak naprawdę okazuje się, że tej wiedzy mają bardzo mało. Bo o ile wiedzy jest sporo, na tych kursach to wiedzę uzyskali, o tyle przełożenie w praktyce jest praktycznie zerowe, ponieważ Nauczyciel na danym kursie mówił o czymś, co mamy wyczuwać, jak mamy to wyczuwać, jak to ma wyglądać, a w rzeczywistości okazuje się, że ej, ale ja nie czuję od tego faceta nic, nie widzę tego. Dlaczego? Ponieważ działałeś zgodnie ze schematem kogoś, kto to tworzył, kto tego ciebie uczył. A to jest nie do końca prawidłowe. Jesteśmy na tyle indywidualnymi istotami, że nasze postrzeganie świata będzie inne, nasze postrzeganie pewnych aspektów będzie inne. Może być zbliżone do czegoś, do kogoś, ale zawsze na swój sposób jest to unikatowe. Dlatego, moi drodzy, trenujcie. Kolory, które dla Was podałem, mogą być przydatną wskazówką, ale pamiętajcie, to jest tylko wskazówka. Ok? Także dziękuję bardzo, trzymajcie się. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, ponieważ w ten sposób moje filmiki docierają zarówno do Was, jak i dzięki temu rozprzestrzeniają się dalej. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie, niech wiedza idzie w świat. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.